Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. U nas dzisiaj odwilż, więc jest nadzieja, że będzie wiosna. Pełno wody z tego śniegu, który teraz się topi. Tu jeszcze, jak widzicie, jest pełno. A ja dzisiaj śrutuję. No, ja dzisiaj śrutuję od rana. Muszę ześrutować całą resztę tego zboża, które mam, bo tam już za dużo go nie zostało, więc będę musiała kupić jeszcze pszenżyto, ale i tak będę kupować do siewu. Och. Ale jest gorąco, ubrałam się tak, jak chodziłam w zimie. Ja jestem cała spocona po prostu, będę musiała wejść normalnie pod prysznic, bo leci ze mnie, czuję po prostu, że jestem spocona. No, a nie chcę się tak rozbierać, bo wtedy znowu będę chora. I to tak wiecie, te pierwsze ciepła, cieplejsze dni to tak nie za bardzo. Idę dalej robić, potem jadę po łobuzy, a potem postaram się wam nagrać yy, ten film z Q and A z odpowiedziami. No a tymczasem do roboty. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. E, ja wczoraj, przepraszam was, że się nie odzywałam, ale nie odzywałam się z kilku ważnych powodów. Pierwszy powód to był taki, że byłam mega zmęczona, a drugi powód był taki, że dowiedziałam się, że mój mąż nie przyjedzie na rozwód, który mam dzisiaj, e, <laughs> więc dlatego się wymalowałam, zrobiłam makijaż i jadę na rozwód. Niestety nie udało mi się zrobić paznokci, ale mam nadzieję, że nikt nie będzie zwracał na moje okropne, zdarte paznokcie. E, więc tak, jadę za chwileczkę, dosłownie. Muszę się jeszcze napić czegoś i po prostu e, pojadę. Dzieciaki mam ogarnięte. Po szkole zabierze je dzisiaj pani opiekunka. No, a ja będę mogła na spokojnie sobie pojechać. E, po rozprawie też chcę pojechać do, do sklepu, kupić sobie jakieś buty do pracy, bo no już moje balerinki są w okropnym stanie i potrzebuję nowych tak naprawdę, więc yy, Jezus, jak mnie te włosy denerwują. Normalnie ostatnio mam jakiś szał na włosy, ciągle one mnie wkurzają, ja najchętniej bym je chyba ścięła, no po prostu nie wiem. Albo dzisiaj po prostu mam taki dzień e, zdenerwowany. No, więc tak, ubieram się i jadę. Trzymajcie za mnie kciuki. Może dzisiaj jak się uda, to nagram wam te odpowiedzi, ale chociaż coś słabo w to wątpię, bo Jest jedenasta, sprawę mam o trzynastej, więc liczcie, że o czternastej pewnie gdzieś wyjdę z sądu. Hmm. Mam nadzieję, że to nie zostanie przełożone, tylko odbędzie się po prostu z prawnikiem mojego męża i tyle. O ile ten też się pojawi. No. <clears throat> Ale wczoraj tak wytrąciła mnie ta informacja z równowagi i mój mąż o tym doskonale wie, że on krzywdzi dzieci tym zachowaniem swoim, że nie może, no, że nie można ustalić po prostu jakichś tam, wiecie, zasad, tylko ciągle się będziemy bawić w kotka i myszkę. No ale chce mi tym dopiec i tyle. A ja się nie dam, więc no nie, nie. To, że troszkę będę miała gorszy humor i tak dalej, ale ja sobie z tym poradzę. Eee, I co chciałam powiedzieć? Aha, że em, właśnie jak wrócę, to pewnie pojadę zaraz po dzieciaki, a po południu mamy z Jasiem basen. E, no po południu, w sumie wieczorem. Więc e, nie wiem, czy będę w stanie. Chciałabym dzisiaj też iść na ten basen, bo obiecałam Jasiowi, że pójdę razem z nim. Ale zobaczymy, w jakim będę stanie i czy będę w ogóle miała ochotę iść pływać, czy po prostu y, zawiozę Jasia i poczekam na niego. E, aha, i chcę jeszcze też iść do Pepco w Słupsku, bo Pepco w Słupsku ma dosyć duży asortyment, więc chciałabym sobie tam coś zobaczyć. Po drodze też muszę zahaczyć Biedrę, bo już moje pieski nie mają karmy, więc takie wiecie, takie rzeczy wszystkie poogarniać. No. <clears throat> Także tak by to wyglądało. Trzymajcie kciuki. Mm. Ja nie wiem, dzisiaj jakoś dziwnie się tak czuję, ale oby się to wszystko tam jakoś poukładało. Wiosna już się pojawia, więc może w końcu coś ruszy. Więc tak, jedziemy. Na podwórku pełno wody. Normalnie powódź. Jak ta woda zniknie, to będzie dobrze, ale póki co jest katastrofa. No więc tak, jadymy. Trochę się dzisiaj, kurczę, stresuję tym wszystkim, bo już mam po prostu tego, tak powiem wam, dosyć. I jak muszę czekać z rana, wolę jak to się wszystko odbywa z rana, bo wtedy ja się tak nie stresuję. A jak teraz po południu, no to się stresuję, bo wiecie, jednak trzeba czekać. A tak z rana człowiek się spieszy i, i leci i po prostu nie musi się stresować niczym. Więc tak, jeszcze mama mi dała listę zakupów do zrobienia, <laughs> więc po drodze jeszcze będę musiała też do mamy. Ale i tak chciałam lecieć do Biedronki, więc dzisiaj taki dzień będzie rozjazdowy typowo.
I obym miała ochotę pójść na ten basen wieczorem, żeby się odstresować troszkę. Także tak. Moi Państwo, tutaj u nas już e, na drodze całkowicie jeszcze śnieg nie zniknął, ale Wam pokażę. No, ale już jest nadzieja, że tego śniegu za tydzień nie będzie. W ogóle ósmego marca Jaś ma urodziny, więc on już kombinuje, najchętniej to by zrobił mnie w pracy na kręgielni, bo mu mówiłam, że jak będzie miał dziesiąte urodziny, to mu je wyprawię na kręgielni, bo u nas też jest taka możliwość, żeby wyprawić urodzinki. No, e, i on najchętniej to by chciał je na kręgielni. No ale że teraz nie można przez ten COVID i tak dalej, no to nie będziemy tutaj kombinować. Po prostu zaprosimy e, najbliższe takie osoby do domu i tyle, a dla kolegów zrobi sobie już jak będzie miał dziesięć lat. A jak będzie nastolatkiem, to będzie sobie już tam robił. Mam nadzieję, że do tego czasu nam się uda wyremontować tą chatę. Bo też ja się mówię, jak wyremontujemy dom, to będę zapraszał kolegów. Także on też się tym jara. A i właśnie muszę dzisiaj też zajrzeć na prezent dla niego, bo e, wiem, co już chcę. Chcę traktor jakiś. E, czekajcie, jak to było? O kurde, ja tam chyba nie przyjadę. Oh my god. Patrzcie na to, teraz tutaj nie ma płyt. I tu ten kawałek jest taka ciapa, że trzymajcie kciuki, żebym ja przejechała. No, przejechałam przez jeden kawałek, ale tutaj już jest tak troszkę lepiej. Ale jak nie ma tych płyt, to powiem wam, jest taka ciapa, jest takie błoto, że no, jakbym miała niższy samochód, to pewnie bym zawisła. A ja też właśnie nie mam tych, te nadkola mam połamane i kurczę, muszę zadzwonić teraz do tego pana, do tego mojego mechanika, żeby mi te nadkola ogarnął nowe, żeby mi ten piach tam nie wlatywał do tych pasków wszystkich, bo przez to właśnie niby to tam się wszystko chrzani. Więc no teraz po wypłacie się tym zajmę. No, a wracając tutaj też jeszcze tak, kurde, jak to mnie tu zepchnie na pole, to będzie grubo. Najgorzej, żeby się nie, nie szaleć i nie zjechać na pole. No i wracając właśnie do tych urodzin Jaśka, to chcę traktor Claas Axion, który znalazłam na Allegro i już mu go chyba dzisiaj albo jutro zamówię. Co on tam jeszcze chciał? Minecrafta na P S A. Tak, i wczoraj, słuchajcie, się poryczałam. Wczoraj też miałam taki gorszy dzień, no i się poryczałam, jak on mi to powiedział, bo Jaś przyszedł do mnie i powiedział tak, słuchajcie. Mama, ja wiem, że ty masz bardzo dużo wydatków i ja sobie sam kupię tego Minecrafta.
On ma kieszonkowe i stwierdził, że sam sobie kupi, bo on rozumie moje wydatki. No ja się poryczałam i to tak wiecie, z taką powagą, jak on to powiedział. No, po prostu co ja mam za mądre dziecko, to się w głowie nie mieści. Więc no, kupię mu może dzisiaj tego P S a, bo już nawet Jasiu obczaił, gdzie on jest, bo gdzieś go tam w reklamach widział i że jest w Media Expert. Także tam też muszę podejść właśnie. E, I co jeszcze? <clears throat> I coś jeszcze. Aha, i chciałam mu jeszcze kupić do pływania ogólnie, bo on jara się tym wszystkim, co związane z pływaniem, więc chciałam mu kupić taką, e, jejku, tą wiecie, taką rurkę, którą się zakłada, ja nie wiem, jak to się nazywa. Sama pójdę jak debil do tego sklepu i będę mówić, że potrzebuję rurkę do pływania, ale no nie znam nazwy. Więc y, coś takiego jeszcze też chciałam mu kupić. No, także na pewno y, będzie zadowolony. O Jezu, a tu był jakieś kości, sarny, jakieś psy wyszlabały. No, już wjeżdżam na ulicę, ale jest pięknie ogólnie. E, dzieciom też muszę iść na strych, poszukać wiosenne kurtki. Albo dzisiaj właśnie, e, wczoraj w sumie patrzyłam na Reserved, czy by jakieś wiosenne kurtki, ale tam same te promocje zimowe są na razie. Nic takiego wiosennego, z wiosennych to tam były tylko jeansowe katany, e, więc no w takiej katanie to jeszcze jest za zimno. O, no a nie wiem, czy <clears throat> wtedy po prostu pójdę na strych i znajdę. Także ja kończę, bo wjechałam na ulicę i będziecie na mnie krzyczeć. Jeszcze policja mnie strzela, o, wyprzedzaj na zakręcie, tak, jedź, jedź, wyprzedź. Nie, nie. Ja nie mówię, że jestem super kierowcą, ale ja tak nie ryzykuję. Jadę normalnie, spokojnie. No i pewnie i tak kiedyś ktoś we mnie przywalił, bo już nieraz miałam takie akcje. Także e, jadę, później wam pewnie będę pokazywać te moje przechadzki sklepowe. To Więc tak, przyjechałam sobie kupić buty do pracy, ale nic tu nie ma. Zupełnie nic, więc nie wiem, tu jakieś jedne znalazłam. Zobaczymy. Znalazłam takie baleriny, ale nie wiem. Nawet spoko. Nawet są wygodne. Paseczek, więc mogłabym je nosić też oprócz pracy. Masakra z tym robieniem zakupów w tej maseczce. Jestem normalnie spocona całą, po prostu buzię mam spoconą. Kupiłam tylko te buty, które wam pokazywałam. I jadę po pizzę, którą zawsze sobie zamawiamy ze Słupska, jak jesteśmy. No dzisiaj jestem sama, więc zamówiłam na wynos dla mnie i dla łobuzów. I jadę po łobuzy. I stwierdziłam, że te rzeczy w Pepco też tu nic nie ma, ja nie wiem, po prostu masakra. E, to w tym moim rejonie te Pepco są wykupywane. Jakoś tak, nie wiem, ludzie się rzucają chyba na te wszystkie ozdoby. No, e, dla Jasia nic nie patrzyłam, bo stwierdziłam, że chyba dzisiaj po-, popatrzę sobie na te pływackie rzeczy, a resztę zamówię online. Tak będzie najsensowniej i najlepiej. No, zamówię z dostawą do domu na Allegro. E, tamto z R T V, e, to też na Allegro te, to co on chciał, jak to się nazywało, Jezus, ja już zapomniałam tą grę, więc to też na Allegro znalazłam. A przynajmniej ja się będzie musiał poczekać do urodzin, bo on pewnie by się cieszył z tego teraz, ale tak będzie miał na te urodziny, więc jadę. Nie mogę ściągnąć tej maseczki, bo z tyłu mnie stoi straż miejska. E, I jak odjadę, to zamknę, bo póki co stoi tam jakiś koleś. Więc nie wiadomo po co i na co. Jezu, ale to to chyba takie zmęczenie bardziej psychiczne, takie wiecie, zdenerwowanie i tak dalej, a teraz tak wszystko schodzi z człowieka. I to chyba bardziej to, a ciepło jest dzisiaj, masakra, muszę dzieciakom koniecznie jutro e, wiosenne kurtki, no bo Jak w zimowych dzisiaj to już podejrzewam, że będą zgrzani cali. Także do zobaczenia pewnie w chacie. No, a my znowu jedziemy. Dzisiaj po prostu mnie już tak głowa boli od tego jeżdżenia. Teraz przyjechaliśmy do domu dopiero co od opiekunki. I jedziemy, o! I jedziemy na basen. I ja nie wiem, czy ja pójdę na ten basen. Mm, pływać. Czy ja po prostu... Czekajcie, ja zapominam, że ja mam to. Że ja mam to do przyczepiania, wiesz, ale to spada ogólnie na dół, to powinno tak być. No, a jeszcze słuchawki na uszach, więc w ogóle nic pewnie nie będzie słychać. No, <clears throat> więc jedziemy na ten basen. Ale nie wiem, czy ja pójdę pływać. Ogólnie nie zmywałam sobie makijażu, ale mam w torebce y, chusteczki do demakijażu. Więc jak pójdę, to sobie zmyję. Tylko nie zmywałam sobie dlatego, bo nie wiem, ile tam będzie ludzi. Ost- w zeszłym tygodniu był full basen. No tyle ludzi, co tam było, to się w głowie nie mieści, nie, Jasiu? Na jednym basenie, na jednym tym torze były ze cztery pięć osób i ogólnie to, to wtedy do, do pani się pływa. W dwie osoby to jeszcze idzie, jak są na torze, ale tak, no to słabo, więc jedziemy dalej. Mamy, o której to masz, mam no godzinkę czasu, niecałą, o co tu jest? Jakieś auto. Niecałą godzinkę. A tam pewno, zobacz, jaka ciapa. Ja dzisiaj też nie mogłam wyjechać rano, jak jechałam tam. Także, no, ale trzęsie to, kurczę, to, to też nie jest dobre do nagrywania, bo trzęsie mi tu po tych płytach. No, także dzisiaj po prostu y, kolejny dzień świra. Y, jutro to jest czwartek, więc jutro jeszcze tylko dzień wolny i w piątek znowu do pracy. Więc ten tydzień mi tak szybko zleciał, że ja naprawdę nawet nie wiem kiedy.
Na ile ale na przedwolny to jest piątek czy piątek?
Piątek. A w piątek ja idę do pracy, a Matko Święta, to ci nikt nie zawiezie na ten. To jutro wtedy do klubu będziesz musiał iść.
Jutro?
No. Bo w piątek ja idę do pracy i wtedy będziecie u pani opiekunki, wiesz. No i tak, kochani, wróciliśmy z basenu. Ja wyglądam jak mokra kura po prostu, bo <laughs> nie umyłam sobie głowy po basenie, mam włosy mokre. Muszę się teraz umyć. No i postanowiłam, że pokażę wam e, zakupy, bo jednak poszłam właśnie do basenu kąpać się, pływać sobie. Kąpać się, jak to brzmi, pływać ogólnie, więc najpierw muszę posprzątać tę pizzę, którą um, jedliśmy, jak wróciliśmy od opiekunki. I tutaj to posprzątać, a potem pokażę Wam e, zakupy. I tak naprawdę te zakupy robiłam na dwa razy, bo e, tutaj u nas nie było karmy, jak wracałam ze Słupska, a za to w Kościerzynie była karma, więc wjechałam tam po karmę. No i dobrze, że tam wjechałam, bo przynajmniej mamy te dwa duże pudełka karmy. I na, znaczy dwa duże worki. Jezu. Ja dzisiaj jestem tak przemęczona, że już zupełnie nie myślę. Myślę tylko o tym, żeby iść sobie umyć włosy i je wysuszyć, bo one teraz wyglądają okropnie. Założyłam sobie czapkę i po prostu nie suszyłam ich na basenie, bo nie wzięłam ze sobą szamponu. Chyba będę ze sobą brała szampon i swoją suszarkę, jak będę jeździć. Franek chciał oczywiście jechać z nami, ale mm, ma taki duży kaszel. Jasiowi już troszkę minęło, lepiej mu. Natomiast Franek, no, bardzo źle. No ja dzisiaj jeszcze miałam w planie z nimi do tego lekarza się dostać. Wczoraj w ogóle cały, cały Boży dzień dzwoniłam do lekarza i co chwila pani informowała mnie o tym, że mam zadzwonić za piętnaście minut, bo doktor ma pacjenta. I najpierw mam się e, skontaktować e, z doktorem na e, teleporadę, a potem doktor zadecyduje, czy mam przyjechać. A ja mówię, to nie może mnie pani umówić od razu na wizytę? Nie, nie mogę. No i tak przez cały dzień wczoraj dzwoniłam i się nie dodzwoniłam, w końcu się wściekłam, bo już była mm, siedemnasta i mówię, że już zupełnie bez sensu, bo teraz i tak już nawet nie pojadę, więc przepraszam, przed siedemnastą już przestałam dzwonić i tyle. I no, <laughs> że dzisiaj był dzień na wariackich, kolejny dzień na wariackich papierach. Mm, naprawdę, dzisiaj to w ogóle było hardkorowo. <clears throat> No, to dzisiaj też nie jechaliśmy. Może pojedziemy jutro, jak mi się uda dodzwonić, ale z Franusiem będę, będę chciała jechać, bo on naprawdę źle się czuje. Źle, no źle ten kaszel po prostu na niego wpływa. Więc tak, zakupy wyjmę. Lecimy z tym koksem, bo mam słabą baterię. Coś nowego z tej serii włoskiej Gusto Bello. Pizza Classica Italiana, spody do pizzy na bazie mąki pszennej. I to są takie spody, które kładzie się na patelnię, można na nie sobie włożyć co by się tam chciało i podgrzać. Coś takiego E, taki gotowiec w pięć minutek. Mm, tam nawet z tyłu jest przepis. E, tutaj na pizzę margaritę i, i drugi, nie, jeden przepis. Więc tak, tu moja zimna kawa od rana. Danio, gratka. No, tu właśnie spadły takie jogurciki jako deserki. Tutaj mam e, kilka batoników. E, I to są batoniki, które ja bardzo lubię. To są migdały, żurawina, orzeszki ziemne. A ten orzeszki ziemne, migdały, czekolada, rodzynki. I postanowiłam, że sobie zakupię do pracy. E, do kawy zawsze sobie coś słodkiego zjadałam. Teraz będę sobie brała właśnie e, te słodycze. Tutaj dla Jasia takie przekąski do szkoły Nesquiki. Banany, cytryny, bo znowu powróciłam do picia cytryny, jak wam ostatnio wspominałam, pół cytryny dziennie, albo czasem nawet więcej, jak do pracy idę, to całą cytrynę. E, tutaj orze, te takie chrupki curly. E, tutaj mamy, mamy bułkę jakąś, którą Jaś sobie zjadał po basenie, bo był głodny. Awokado, orzeszki ziemne. E, tutaj kupiłam masę krówkową o smaku adwokata, bo chcę zrobić właśnie z tych ciasteczek, z tej masy ciasto trzy bit. A że adwokat bardzo uwielbiam, to no na weekend nie, ale czekaj, chodź tutaj, tu mamy komputera, tak? Tu siadaj. Za chwilkę wezmę te zakupy. A że adwokat bardzo lubię, no to na weekend idę do pracy, ale po weekendzie na przyszły tydzień może się uda. Tutaj tak, mrożonki, które muszę włożyć, ananas, borówka, która ogólnie była tania, ale no słucham. Edu Elo, ty masz do zrobienia jeszcze. Tu włącz kompa. Borówka, mango. Mm. I ta borówka była tania i została tylko jedna sztuka. I tutaj mam tak, filet z piersi kurczaka, em, mięso mielone z łopatki, schab bez kości i tutaj też mięso z łopatki. I dalej lecimy. Tutaj jakieś takie słodycze bez cukrów, bez dodatku cukrów, ciastka kakaowe. To może też do pracy, o ile wcześniej mnie to nie zaatakuje. Tutaj mamy ocet, mm, antipasti, które kocham i uwielbiam, winogrona słodkie bezpestkowe, bułeczki. I tutaj mam różne rzeczy, takie przyprawy. Tutaj curry do kurczaka, e, pomysł na so, kurczak w sosie śmietanowo-ziołowym.
Mama. Mama.
Słucham cię.
Bo tak nowe pani nie Ale więc ja sobie porobię coś.
Aha, no dzisiaj akurat jak jest tak późno, musisz robić eduelo. Soczysta pierś z kurczaka z, z czosnkiem i ziołami, to jest ten papirus.
To się łączy.
Ale Jasiu, masz ręce brudne i umyj rączki, buzię. Jak ty wyglądasz? Włosy ty masz <laughs> pokręcone jak jakiś miś. Mm, spaghetti
Mama, to długo mi G P S nie spotkamy.
i spaghetti. Więc tak, to by były całe zakupy. Więc tak, słuchajcie, tak raz w tygodniu co najmniej yy, staram się... Aha, nie. Jeszcze kupiłam tak, karmę. Dwa worki po dziesięć kilo. Mm, wodę. Tutaj mamy e, taki napój Tymbark. Ale tu już jeden sobie wzięliśmy, jak jedliśmy pizzę. I co jeszcze? Wodę dzieci, tą kubuś łotę, całą zgrzewkę. I co jeszcze? No nie, i to w sumie wszystko. Chyba tak. Więc te wszystkie rzeczy, no i tak z dwa razy w tygodniu takie zakupy pi razy oko robię. Więc no, powiem wam, że trochę na te zakupy ogólnie wydajemy. Chociaż ostatnio starałem się kupować mniej jakichś takich bajerów, rzeczy niepotrzebnych, ale no jednak. A, tu jabłka były jeszcze. Jednak to się wydaje, ale no troszkę to schodzi na te zakupy tej kasy. Także co? Kończę. Nasze tulipany już są brzydkie i chciałam dzisiaj kupić sobie nowe, ale stwierdziłam, że szkoda mi kasy i <laughs> no i te już niech opadną i wtedy sobie najwyżej może jak na wiosnę one będą troszkę tańsze kupię. Ja się rób te zadania najpierw, tak? No, więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za wasze wszystkie komentarze i do zobaczenia w kolejnych filmach.